Sorry chłopaki, ale nie możecie wejść.
Co? Nie da rady? Dlaczego?
Daj spokój, człowieku. Wyluzuj. Włożyliśmy najlepsze ciuchy. Czemu nie możemy wejść? Ale lipa.
A, przepraszam, kochani, jestem na liście.
Ty no poważka, patrz. Pantofelki, polo, żadnej czapałki, wszystko gicik, ziom.
Nie, nie, nie da rady, żebyście weszli.
Ty no bądź w porządku, czego dygasz?
Spójrz, wpuszczasz te łachy, a nam nie pozwalasz wejść. Nie fajnie.
Dobra, przyprowadźcie chociaż jedną dziewczynę, to was puszczę, okej?
Ej, chłopaki, to strata czasu jest, spadamy.
O, nie weszliście? Wierzcie mi, nic nie straciliście. Klub pełen zdzir, coś okropnego.
Okej, wchodźcie tu.
Dzięki.
Dzięki, grubasie. Fajna koszulka.
Dzięki!
Fajna jesteś.